6 maja 1882 roku urodził się Jan Stanisław Jankowski. Od 1914 roku był żołnierzem Legionów Polskich. W latach 20. minister i podsekretarz stanu w Ministerstwie Pracy i Opieki Społecznej. Od 1920 roku należał do Narodowej Partii Robotniczej, a następnie od 1937 roku do Stronnictwa Pracy. W konspiracji od 1941 roku był dyrektorem Departamentu Pracy i Opieki Społecznej Delegatury Rządu na Kraj. W 1942 roku został zastępcą delegata rządu, a po aresztowaniu Jana Piekałkiewicza od kwietnia 1943 roku był delegatem rządu i zastępcą premiera w okupowanej Polsce. Aresztowany podstępnie przez sowieckie władze bezpieczeństwa 27 marca 1945 roku w Pruszkowie, został przewieziony do Moskwy wraz z 15 działaczami Polskiego Państwa Podziemnego. Skazany na mocy wyroku Kolegium Wojskowego Sądu Najwyższego Związku Sowieckiego za prowadzenie wrogiej działalności na tyłach wojsk radzieckich. Zmarł 13 marca 1953 roku w więzieniu we Włodzimierzu nad Klaźmą.
Nieznane pojęcia pokoju za wszelką cenę.
Niech zstąpi duch Twój.